Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przed Tobą, Ojcze, stajemy skruszeni i obciążeni winami, a niosąc w sobie bezsilną samotność, szukamy Twojej pomocy. Bo przecież jesteś troskliwym pasterzem i nie chcesz śmierci grzesznika, lecz by się zwrócił do Ciebie w pokorze, a przez to życie otrzymał. W tym świętym czasie powrotu do Ciebie, gdy dajesz łaskę pokuty, o miłosierdzie błagamy z nadzieją i zło naprawić pragniemy. Potężne światło jaśniejsze od słońca, którego tarcza już wschodzi. Wielbimy Ciebie, nasz Boże i Panie, w Najświętszej Trójcy jedyny. Amen. Wzbudź swą potęgę, Panie, i przyjdź nam z pomocą. Usłysz, pasterzu Izraela, Ty, który jak trzodę prowadzisz ród Józefa. Ty, który zasiadasz nad cherubami, ukaż się przed Efraimem, Beniaminem i Manassesem. Wzbudź swą potęgę i przyjdź nam z pomocą. Odnów nas, Boże, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze.
A będziemy zbawieni. Panie Boże zastępów, jak długo gniewać się będziesz? Pomimo modłów Twojego ludu, nakarmiłeś go chlebem płaczu. Obficie napoiłeś łzami, uczyniłeś nas przyczyną zwady sąsiadów, a wrogowie nasi z nas szydzą. Odnów nas, Boże zastępów, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Przeniosłeś winorośl z Egiptu i zasadziłeś ją, wygnawszy pogan. Przygotowałeś dla niej glebę, a ona zapuściła korzenie i napełniła ziemię. W jej cieniu skryły się góry. Jej gałęzie okryły potężne cedry, rozpostarła swe pędy aż do morza, aż do rzeki swoje latorośle. Dlaczego zburzyłeś jej ogrodzenie? I każdy przechodzień zrywa jej grona, niszczy ją dzik leśny i obgryzają polne zwierzęta. Powróć, Boże zastępów. Wejrzyj z nieba, spójrz i nawiedź tę winorośl. Chroń to, co zasadziła Twoja prawica. Latorośl, którą umocniłeś dla siebie, a ci, którzy ją spalili i wycięli, niech zginą od grozy Twojego oblicza. Wyciągnij rękę nad mężem Twej prawicy, nad Synem Człowieczym, którego umocniłeś w swej służbie. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Daj nam nowe życie, a będziemy Cię chwalili. Odnów nas, Panie Boże zastępów, i rozjaśnij nad nami swoje oblicze.
a będziemy zbawieni. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wzbudź swą potęgę, Panie, i przyjdź nam z pomocą. Pan czynów wspaniałych dokonał i cała ziemia niech o tym się dowie. Wysławiam Cię, Panie, bo rozgniewałeś się na mnie, lecz Twój gniew się uśmierzył i dałeś mi pociechę. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Jemu zaufam i bać się nie będę. Pan jest moją pieśnią i mocą. I On się stał moim zbawieniem. Wy zaś z weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Jeszcze w owym dniu powiecie: chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia. Ukażcie narodom Jego dzieła. Przypominajcie, że Jego imię jest chwalebne. Śpiewajcie Panu, bo czynów wspaniałych dokonał. I cała ziemia niech o tym się dowie. Wznoś okrzyki i wołaj radośnie, mieszkanko Syjonu. Bo wielki jest wśród ciebie święty Izraela. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan czynów wspaniałych dokonał i cała ziemia niech o tym się dowie.
Radośnie śpiewajcie Bogu, który jest naszą mocą. Wykrzykujcie na cześć Boga Jakuba. Zacznijcie śpiewać i w bęben uderzcie. W cytrę słodko dźwięczącą i lirę zadmijcie w róg w czasie nowiu. W czas pełni w nasz dzień uroczysty, bo tak ustanowiono w Izraelu. Przykazania Boga Jakuba ustanowił to prawo dla Józefa. Gdy wyruszał z ziemi egipskiej, słyszę słowa nieznane, uwolniłem od brzemienia jego barki. Jego ręce porzuciły kosze. Wołałeś w ucisku, a ja cię ocaliłem. Odpowiedziałem ci z grzmiącej chmury. Doświadczyłem cię przy wodach Meriba. Słuchaj, mój ludu, chcę cię napomnieć. Obyś mnie posłuchał, Izraelu, nie będziesz miał obcego Boga. Cudzemu Bogu nie będziesz się kłaniał. Jam jest Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej. Szeroko otwórz usta, abym je napełnił, lecz mój lud nie posłuchał mego głosu. Izrael nie był mi posłuszny, zostawiłem ich przeto ich twardym sercom. Niech postępują według swych zamysłów, gdyby mój lud mnie posłuchał. A Izrael kroczył moimi drogami, natychmiast bym zgniótł ich wrogów i obrócił rękę na ich przeciwników. Schlebialiby Panu ci, którzy go nienawidzą, a kara ich trwałaby na wieki, a jego bym karmił wyborną pszenicą.
i sycił miodem z opoki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Radośnie śpiewajcie Bogu, który jest naszą mocą.
Jesteśmy Twoim ludem, Panie, i Twoim dziedzictwem. Niech więc Twoje oczy będą otwarte na błaganie Twego sługi i błaganie Twego ludu Izraela, abyś nas wysłuchał, ilekroć wołać będziemy do Ciebie. Wszak Ty wybrałeś sobie nas na dziedzictwo spośród wszystkich ludów świata.
Przebacz, Panie, przebacz ludowi Twojemu, nie bądź na nas zagniewany na wieki. Przebacz, Panie, przebacz ludowi Twojemu, nie bądź na nas zagniewany na wieki. Wyzwól nas, Boże, i odpuść nam grzechy. Nie bądź na nas zagniewany na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Przebacz, Panie, przebacz ludowi Twojemu. Nie bądź na nas zagniewany na wieki. Wspomnij, Synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz przeciwnie niedolę. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna, przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie I wspomnij na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz przeciwnie niedolę.
Uwielbiajmy dobroć Boga, który objawił nam siebie w Chrystusie, i z głębi serca wołajmy do Niego.
Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach.
Daj nam coraz bardziej poznawać tajemnice Kościoła. Niechaj On doprowadzi nas i wszystkich ludzi do wiecznego zbawienia.
Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach.
Przyjacielu ludzi, spraw, abyśmy przyczyniali się do wzrostu wspólnego dobra ludzkości i we wszystkim szukali najpierw Twojego Królestwa.
Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach.
Spraw, aby nasze pragnienia zawsze się zwracały ku Chrystusowi, który stał się dla nas źródłem żywej wody.
Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach.
Odpuść nam nasze nieprawości i prowadź nas drogą sprawiedliwości i prawdy.
Pamiętaj, Panie, o swoich dzieciach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże, Ty miłujesz niewinność i przywracasz ją grzesznikom. Zwracaj ku sobie nasze serca, abyśmy napełnieni gorliwością przez Ducha Świętego byli mocni w wierze i wytrwali w działaniu przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.